Wszyscy znają klasyczny obraz wagi. Wieczny dyplomata, ta osoba, która zawsze szuka równowagi, która unika konfliktów za wszelką cenę i która ma delikatny uśmiech na każdą sytuację. Naturalny mediator, który potrafi zobaczyć wszystkie strony zagadnienia, który nigdy nie podnosi głosu, który woli ustąpić niż się kłócić. Osoba, do której wszyscy się zwracają, gdy potrzebują sprawiedliwych i bezstronnych rad. Ale istnieje prawda o wagach, której nikt ci nie mówi. Ukryta twarz za tym werniksem harmonii i dyplomacji, którą niewielu potrafi dostrzec. Podczas gdy świat widzi tylko kogoś, kto nie żywi urazy i zawsze wybacza, istnieje złożona sieć emocjonalnych ran pulsująca pod tym pozornym spokojem. Rany tak głębokie, że gdy są dotknięte, ujawniają intensywność, której nikt się nie spodziewa. Wagi nie wybaczają. To może brzmieć szokująco, biorąc pod uwagę ich reputację miłośników pokoju, ale prawda jest o wiele bardziej złożona. Mogą uśmiechać się. Mogą udawać, że wszystko jest w porządku. Mogą nawet nadal z tobą rozmawiać, ale ich dusze archiwizują każdą niesprawiedliwość, każde naruszenie równowagi, każdy moment, gdy ich potrzeba harmonii została brutalnie zdeptana. Te pięć rzeczy, które zaraz ujawnię, to nie powierzchowne urazy czy chwilowe pretensje. To fundamentalne złamania tego, co waga uważa za święte w ludzkich relacjach. To momenty, gdy ktoś przełamał delikatną równowagę, którą tak starannie budują wokół siebie i pozostawił je z niemożliwym do naprawienia pęknięciem w sercu. Przygotuj się na odkrycie strony wagi, o której istnieniu nawet nie podejrzewałeś. Strony, która zmieni na zawsze sposób, w jaki postrzegasz tych pozornie spokojnych i zawsze wyrozumiałych ludzi. Bo za tym dyplomatycznym fasadą kryje się ktoś, kto pamięta każdą krzywdę z bolesną precyzją. Jeśli kliknąłeś na ten film, prawdopodobnie masz wagę w swoim życiu, która nagle stała się chłodna i dystansowa, a ty nie możesz zrozumieć dlaczego. Albo może sam jesteś wagą i w końcu chcesz zrozumieć, skąd bierze się ta cicha gorycz, którą nosisz w sercu, ale nigdy nie wyrażasz na głos. Zanim zanurzymy się w tę emocjonalną podróż, bardzo mi pomoże, jeśli subskrybujesz kanał i zostawisz łapkę w górę. To nie tylko kwestia algorytmu. To dlatego, że treści takie jak ta, które wykraczają poza powierzchowną astrologię, muszą dotrzeć do ludzi, którzy naprawdę tego potrzebują. A jeśli jesteś wagą lub znasz kogoś takiego, napisz w komentarzach, która z tych pięciu ran najbardziej cię poruszyła. Wagi są mistrzami w ukrywaniu swojej prawdziwej natury.
Stworzyły sobie reputację jako wieczne pokojowe, te, które zawsze wybaczają i zapominają, te, które nigdy nie trzymają urazy. Ale dzisiaj odkryjesz, że istnieje druga strona tej medalu, o której nikt nie mówi. Strona, gdzie za dyplomatycznym uśmiechem kryje się ktoś, kto pamięta każde zranienie z fotograficzną dokładnością. Przez lata studiowania astrologii i głębokich rozmów z setkami wag odkryłem wzorce, które się powtarzają. Konkretne sytuacje, które aktywują coś w głębi ich duszy, co sprawia, że najłagodniejsza osoba na świecie może na zawsze zamknąć przed tobą drzwi. Nie z zemsty, nie z nienawiści, ale z głęboką świadomością, że pewne granice, gdy zostają przekroczone, nie mogą być już nigdy przywrócone. To, co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki rozumiesz wagi w swoim życiu. Może wyjaśnić, dlaczego ta osoba, która kiedyś była tak ciepła i dostępna, nagle stała się uprzejmie chłodna. I jeśli sam jesteś wagą, przygotuj się na głębokie zrozumienie siebie, jakiego prawdopodobnie jeszcze nigdy nie doświadczyłeś. Waga żyje w świecie wizerunku, ale nie w sposób powierzchowny, jak niektórzy mogliby sądzić. Nie chodzi o próżność czy ego. Chodzi o coś znacznie głębszego, o potrzebę bycia postrzeganym jako osoba wartościowa, godna szacunku i miłości. Ich poczucie własnej wartości jest nierozerwalnie związane z tym, jak inni ich postrzegają, bo w ich umyśle to odbicie w oczach innych ludzi staje się prawdą o tym, kim naprawdę są. Kiedy ktoś publicznie ich ośmiesza, krytykuje przed innymi lub naraża na pośmiewisko, nie atakuje tylko ich ego. Atakuje fundamenty ich tożsamości emocjonalnej. To jak rozbijanie lustra, w którym przez lata budowali obraz siebie jako kogoś godnego miłości i szacunku. Każdy fragment tego stłuczonego odbicia staje się ostrym narzędziem, które rani ich od środka za każdym razem, gdy próbują się pozbierać. Pamiętam wagę, która opowiedziała mi o dniu, gdy jej partner skrytykował ją przed jego przyjaciółmi, mówiąc, że zawsze przesadza z tą swoją potrzebą, żeby wszystko było idealne. Dla niego to była niewinna uwaga. Dla niej to był moment, w którym poczuła, jak każdy atom jej istoty kurczy się w sobie. Nie chodziło o słowa. Chodziło o to, że została wydana na pastwę cudzych osądów przez osobę, która miała ją chronić. Wagi mają w sobie naturalną skłonność do idealizowania siebie w oczach innych. Nie z próżności, ale z głębokiej potrzeby bycia akceptowanym i kochanym. Spędzają lata na budowaniu swojego wizerunku jako osób harmonijnych, sprawiedliwych, godnych zaufania.
Gdy ktoś niszczy ten wizerunek publicznie, to jak obserwowanie, jak lata starannej pracy nad sobą rozpadają się w kilku sekundach. Co czyni to jeszcze bardziej bolesnymi, to fakt, że wagi nigdy nie zrobiłyby tego samo komuś innemu. Mają naturalną skłonność do ochrony godności innych ludzi, nawet tych, którzy im źle zrobili. Oczekują tej samej kurtuazji w zamian. Gdy jej nie otrzymują, czują się nie tylko zranione, ale fundamentalnie źle zrozumiane co do swojej natury. Rana pogłębia się, gdy próbujesz potem bagatelizować to, co zrobiłeś. Gdy mówisz, że to były tylko żarty lub nie trzeba się tak przejmować. Dla wagi to dodanie soli do rany. Nie tylko zniszczyłeś jej wizerunek, ale teraz mówisz jej, że jej ból nie ma znaczenia, że przesadza z reakcją. Od tego momentu rozwijają się w nich wewnętrzne mechanizmy obronne, które nigdy już całkowicie nie znikają. Część ich zawsze będzie obserwować cię podejrzliwie, zastanawiając się, kiedy znów ich zdradzisz. Mogą nadal być uprzejme, mogą nawet udawać, że wybaczyły, ale głęboko w środku zawsze będzie ta mała iskierka nieufności. Najbardziej tragiczne w tym wszystkim jest to, że wagi naprawdę chcą wierzyć w dobroć ludzi. Chcą wierzyć, że inni będą ich traktować z takim samym szacunkiem, z jakim one traktują świat. Gdy ta wiara zostaje brutalnie zdeptana przez publiczne upokorzenie, coś w ich duszy pęka na zawsze. To nie jest powierzchowna rana, którą można wyleczyć przeprosinami. To głębokie naruszenie ich podstawowej potrzeby bycia postrzeganym jako ktoś godny szacunku. A gdy ta potrzeba zostanie zhańbiona publicznie, waga nigdy już nie zapomni tej lekcji o tym, jak bardzo można zranić człowieka, który otwarł przed tobą swoje serce. Dla wagi proces podejmowania decyzji to nie jest zwykła czynność. To sacred ritual. To moment, w którym czuje się najbardziej sobą, gdy może rozważyć wszystkie opcje, przeanalizować każdą perspektywę, znaleźć rozwiązanie, które będzie uczciwe dla wszystkich stron. Gdy ktoś brutalnie przerywa ten proces i narzuca jej swoją wolę, nie tylko podejmuje decyzję, niszczy część jej tożsamości. Wagi potrzebują czasu na rozważenie opcji nie z powodu niezdecydowania, ale z powodu głębokiej potrzeby sprawiedliwości. W ich umyśle każda decyzja to ważenie na niewidzialnej wadze wszystkich możliwych konsekwencji, wszystkich osób, które mogą zostać dotknięte. Gdy ktoś siłą przerywa ten proces, czują się, jakby zostały okradzione z czegoś fundamentalnego dla ich natury. Znałem wagę, która przez tygodnie planowała, jak zorganizować wspólne wakacje z przyjaciółmi, rozważając budżety, preferencje, możliwości każdego.
Gdy jej partner w końcu stracił cierpliwość i sam zarezerwował wszystko, nie pytając o zdanie, czuła się jak dziecko, któremu odebrano ulubioną zabawkę. Nie chodziło o wakacje. Chodziło o prawo do bycia częścią procesu, który dla niej był wyrazem troski o wszystkich. Problem w tym, że większość ludzi nie rozumie, jak bardzo waga potrzebuje czuć się współautorem decyzji, które ją dotyczą. Nie chodzi o kontrolę czy upór. Chodzi o fundamentalną potrzebę sprawiedliwości i równowagi. Gdy ktoś narzuca jej swoją wolę, czuje się, jak gdyby została zepchnięta na margines swojego własnego życia. Co czyni to jeszcze bardziej bolesnym, to fakt, że wagi rzadko narzucają swoje decyzje innym. Mają naturalną tendencję do szukania kompromisów, do znajdowania rozwiązań, które zadowolą wszystkich. Gdy ktoś nie okazuje im tej samej kurtuazji, czują się nie tylko pominięte, ale fundamentalnie źle potraktowane. Rana pogłębia się, gdy próbujesz uzasadnić swoje działanie dla jej dobra lub żeby przyspieszyć sprawy. Dla wagi to jest jak mówienie, że jej sposób myślenia i podejmowania decyzji jest niewłaściwy czy nieefektywny. To atak na coś, co uważa za jedną z swoich najważniejszych cech – zdolność do sprawiedliwego rozważania różnych opcji. Gdy to się dzieje wielokrotnie, waga zaczyna wycofywać się emocjonalnie. Przestaje się angażować w planowanie, przestaje wyrażać swoje opinie, pozwala innym decydować za siebie. Ale to nie jest zgodność, to emocjonalna rezygnacja. To sposób na ochronę się przed kolejnym bolesnym doświadczeniem bycia pominięta. Najbardziej ironiczne w tym wszystkim jest to, że ludzie często narzucają decyzję wadze, myśląc, że robią jej przysługę, oszczędzając jej trudu decydowania. Nie rozumieją, że dla wagi ten proces to nie trud. To sposób na poczucie kontroli nad swoim życiem i wyrażenie swojej głębokiej potrzeby sprawiedliwości. Od momentu, gdy ktoś wielokrotnie narzuca wadze swoje decyzje, coś w niej się zamyka. Może nadal uczestniczyć w rozmowach, może nawet wyrażać opinie, ale głęboko w środku wie już, że jej głos tak naprawdę się nie liczy. A ta wiedza zmienia na zawsze sposób, w jaki się z tobą łączy. Trudno jest odbudować zaufanie wagi po tym, jak poczuje się pominięta w procesach decyzyjnych. Bo dla niej to nie była tylko decyzja. To było stwierdzenie, że jej sposób myślenia, jej potrzeby i jej perspektywa nie mają wartości. A tego typu rana goi się bardzo, bardzo długo. Wagi żyją w nieustającej wewnętrznej presji bycia idealną wersją siebie. Nie jest to surface level perfekcjonizm dotyczący wyglądu czy osiągnięć. To głęboka, egzystencjalna potrzeba bycia kimś, kto nie zawiedzie, nie skrzywdzi, nie zaburzy harmonii świata wokół siebie. Gdy ktoś zewnętrzny dodatkowo nakłada na nie presję bycia doskonałym, nie dodaje motywacji, dodaje ciężar, który może je zmiażdżyć.
Ta wewnętrzna presja rodzi się z ich naturalnej empatii i potrzeby bycia kochanym. Waga w głębi duszy wierzy, że jeśli będzie wystarczająco dobra, wystarczająco sprawiedliwa, wystarczająco harmonijną, wszyscy będą ją kochać i nikt jej nie skrzywdzi. To dziecięce myślenie, ale tak mocno zakorzenione, że towarzyszy im przez całe życie. Pamiętam Wagę, która opowiedziała mi o swojej matce, która zawsze mówiła: ty jesteś moją gwiazdą, nie możesz mnie zawieść. Brzmi jak komplement, prawda? Ale dla małej Wagi to było jak wyrok. Każdy błąd, każda niedoskonałość stawała się nie tylko osobistą porażką, ale zdradą wobec kogoś, kogo kochała. Nauczyła się, że jej wartość zależy od tego, jak bardzo może być idealna. Gdy ktoś w dorosłym życiu kontynuuje ten wzorzec, gdy stale podnosi poprzeczkę, gdy krytykuje za najmniejsze błędy, gdy ma nierealistyczne oczekiwania, waga czuje się uwięziona w klatce niemożliwych standardów. Różnica polega na tym, że teraz ma świadomość tego, co się dzieje, ale często nie ma siły tego przerwać. Co czyni to szczególnie okrutnym, to fakt, że wagi naprawdę próbują spełnić te niemożliwe oczekiwania. Ich naturalna skłonność do harmonii sprawia, że będą się starać coraz bardziej, będą pracować nad sobą coraz ciężej, będą próbować być coraz lepsze. Ale im bardziej się starają, tym wyższe stają się oczekiwania. Problem w tym, że ta presja na perfekcję niszczy to, co w wadze najpiękniejsze, jej naturalną spontaniczność i autentyczność. Gdy ktoś stale oczekuje od niej doskonałości, przestaje być sobą i staje się aktorem grającym rolę idealnej osoby. A w tym procesie gubi swoją prawdziwą tożsamość. Rana pogłębia się, gdy zdają sobie sprawę, że bez względu na to, jak bardzo się starają, nigdy nie będzie wystarczająco dobrze. Że ta osoba zawsze znajdzie coś do skrytykowania, coś do poprawienia. W tym momencie zaczyna kiełkować w nich coś, co można nazwać cichą rebelią, nie otwartym buntem, ale wewnętrznym wycofaniem się. Co najbardziej boli wagę w tej sytuacji, to świadomość, że ich naturalna potrzeba bycia kochaną została wykorzystana przeciwko nim. Że ktoś wykorzystał ich chęć bycia akceptowaną jako narzędzie kontroli. To odkrycie jest tak bolesne, że często wolą zaprzeczyć tej prawdzie niż się z nią zmierzyć. Gdy waga w końcu zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje, rozwija mechanizmy obronne, które chronią ją przed kolejnymi niemożliwymi oczekiwaniami. Może nadal starać się być dobra, ale w głębi serca wie już, że nigdy nie będzie próbować być idealna dla kogoś, kto wykorzystuje tę potrzebę przeciwko niej.
Najbardziej tragiczne w tym wszystkim jest to, że waga nigdy już nie odzyska tej dziecięcej wiary, że może być kochana za to, kim po prostu jest. Nauka, że jej miłość jest warunkowa i zależy od perfekcji, zostaje z nią na zawsze, zmieniając sposób, w jaki podchodzi do każdej nowej relacji. Wagi mają tę frustrującą dla innych zdolność, że potrafią być zawsze dostępne emocjonalnie dla wszystkich wokół siebie, ale rzadko mówią wprost o swoich własnych potrzebach. Nie robią tego z manipulacji czy gry. Robią to, bo szczerze wierzą, że jeśli będą wystarczająco dobrym słuchaczem, wystarczająco wspierające, wystarczająco delikatne, ludzie naturalnie odwzajemnią im tę troskę. To przekonanie rodzi się z ich głębokiej potrzeby równowagi. W umyśle wagi istnieje niepisana umowa społeczna. Ja będę dbać o ciebie, więc ty będziesz dbać o mnie. Nie oczekują tego natychmiast. Potrafią czekać, potrafią dawać bez otrzymywania przez długi czas. Ale gdzieś w głębi serca liczą na to, że ta równowaga w końcu się pojawi. Znałem wagę, która przez lata była emocjonalną podporą dla wszystkich w swojej rodzinie. Zawsze znajdowała czas na wysłuchanie problemów, zawsze miała mądre rady, zawsze była gotowa pomóc. Ale gdy sama przechodziła trudny okres i potrzebowała wsparcia, wszyscy nagle byli zajęci. Czuła się jak maszyna do dawania, której nikt nie pomyślał o dotankowaniu. Problem polega na tym, że wagi wyrażają swoje potrzeby emocjonalne bardzo subtelnie. Nie będą płakać, nie będą dramatyzować, nie będą wprost mówić potrzebuję cię. Zamiast tego będą wysyłać delikatne sygnały, mając nadzieję, że ktoś je zauważy i zrozumie. Gdy te sygnały są ignorowane, czują się niewidzialne. Co czyni to szczególnie bolesnym, to fakt, że wagi są mistrzami w czytaniu emocjonalnych potrzeb innych. Zauważają, gdy ktoś jest smutny, gdy potrzebuje wsparcia, gdy czuje się samotny. Mają naturalną intuicję emocjonalną, która pozwala im być dokładnie tym, czego dana osoba potrzebuje. Gdy ta intuicja nie jest im odwzajemniona, czują się fundamentalnie źle zrozumiane. Rana pogłębia się, gdy zdają sobie sprawę, że są postrzegane jako ktoś, kto nie ma problemów lub zawsze sobie radzi. To jak bycie uwięzionym w roli wiecznego wspieracza, który nigdy nie może pokazać swojej wrażliwości czy słabości. Ludzie przyzwyczajają się do tego, że waga zawsze jest silna i dostępna i przestają widzieć ją jako osobę z własnymi potrzebami. Gdy waga próbuje delikatnie wyrazić swoją potrzebę wsparcia i zostaje zignorowana lub zbagatelizowana, rozwija się w niej poczucie głębokiej samotności. Nie ta dramatyczna, głośna samotność, ale cicha, pełna godności samotność kogoś, kto zrozumiał, że musi polegać tylko na sobie.
Co najbardziej boli w tej sytuacji, to nie sam brak wsparcia. To świadomość, że jej naturalna hojność emocjonalna została przyjęta jako coś oczywistego. Że ludzie przyzwyczaili się do brania od niej, nie dając nic w zamian i nie widzą w tym nic złego. Od momentu, gdy waga zrozumie, że jej potrzeby emocjonalne nie są ważne dla ludzi, których kocha, coś w niej się zamyka. Może nadal być wspierająca i troskliwa, ale robi to już z obowiązku, nie z autentycznej chęci dzielenia się. Ta różnica jest subtelna, ale fundamentalna. Najbardziej tragiczne w tym wszystkim jest to, że wagi stopniowo uczą się nie mieć potrzeb emocjonalnych. Nie dlatego, że ich nie mają, ale dlatego, że nauczyły się, że wyrażanie ich nie ma sensu. Stają się emocjonalnymi wysepkami, pięknymi i samowystarczalnymi, ale odciętymi od prawdziwej bliskości z innymi. To jest rana tak głęboka, że większość wag nigdy o niej nie mówi na głos, bo brzmiałoby to zbyt egoistycznie, zbyt żądanie, zbyt mało harmonijnie. Ale w głębi swojego serca każda waga marzy o tym, żeby być czyimś pierwszym wyborem. Nie jedynym, nie najbardziej ważnym, ale pierwszym, tym, do kogo się wraca, tym, kogo się wybiera, gdy trzeba wybrać. Ta potrzeba nie rodzi się z próżności czy ego. Rodzi się z ich fundamentalnej natury, która szuka równowagi w relacjach. Waga podświadomie zawsze kalkuluje, ile daje i ile otrzymuje, ale nie w materialistyczny sposób. Chodzi o emocjonalną sprawiedliwość, o poczucie, że jest tak samo ważna dla kogoś, jak ta osoba jest ważna dla niej. Pamiętam wagę, która opowiedziała mi o momencie, gdy zdała sobie sprawę, że dla jej najlepszej przyjaciółki ona nie jest najlepszą przyjaciółką. Że gdy przyjaciółka musiała wybrać, z kim spędzi urodziny, wybrała kogoś innego. Że gdy potrzebowała porady w trudnej sytuacji, zadzwoniła do kogoś innego. Że ona była drugą najlepszą przyjaciółką. Wystarczająco dobra na co dzień, ale nie na ważne momenty. Problem polega na tym, że wagi rzadko walczą o pierwszeństwo. Ich naturalna dyplomacja i potrzeba zachowania harmonii sprawia, że zamiast konkurować, wycofują się elegancko. Uśmiechają się, życząc powodzenia, ale w środku umierają za każdym razem, gdy są wybierane jako druga opcja. Co czyni to szczególnie okrutnym, to fakt, że wagi naturalnie traktują ludzi, których kochają, jako swoich priorytetów. Nie w obsesyjny sposób, ale w sposób, który sprawia, że ta osoba zawsze znajdzie miejsce w ich sercu i kalendarzu. Gdy ta troska nie jest odwzajemniona, czują się jak głupie za to, że tak bardzo się przejmowały. Rana pogłębia się z każdym razem, gdy są wybierane jako plan B. Gdy ktoś odwołuje z nimi plany, bo pojawiła się lepsza opcja.
Gdy są zapraszane na wydarzenie dopiero wtedy, gdy ktoś inny nie może przyjść. Gdy są traktowane jako gwarancja, backup plan, bezpieczna opcja, która zawsze będzie dostępna. Wagi mają okropną tendencję do usprawiedliwiania takich sytuacji. Mówią sobie, przecież rozumiem, że ta osoba ma też innych przyjaciół. To naturalne, że czasem wybiera kogoś innego. Nie można być egoistą. Ale ta racjonalizacja nie leczy rany, tylko ją pogłębia, dodając do bólu poczucie winy za to, że w ogóle się boli. Co najbardziej boli w tej sytuacji, to nie sam fakt bycia drugim wyborem. To świadomość, że ich hojność emocjonalna, ich lojalność, ich stała dostępność zostały potraktowane jako coś oczywistego, że ludzie przyzwyczaili się do tego, że waga zawsze będzie tam, więc nie muszą się o nią starać. Gdy waga w końcu zrozumie ten wzorzec, rozwija w sobie cichą rezygnację. Nie przestanie kochać, nie przestanie dawać, ale w głębi serca wie już, że nigdy nie będzie czyimś pierwszym wyborem. Ta wiedza zmienia jej sposób angażowania się w relacje. Staje się bardziej ostrożna, bardziej zdystansowana, bardziej chroniona. Najbardziej tragiczne w tym wszystkim jest to, że wagi często akceptują tę rolę drugiej opcji, bo wierzą, że to lepsze niż zostanie sama. Nie zdają sobie sprawy, że zasługują na kogoś, dla kogo będą pierwszym wyborem, nie ostatnią deską ratunku. A ta lekcja o własnej wartości przychodzi im najtrudniej ze wszystkich. Ironią losu jest to, że gdy waga w końcu znajdzie kogoś, kto rzeczywiście ją wybiera jako priorytet, często już nie potrafi w to uwierzyć. Lata bycia drugą opcją zostawiły na niej blizny, które sprawiają, że prawdziwa miłość i wybór wydają się zbyt piękne, żeby były prawdziwe. Jeśli dotarłeś do końca i rozpoznałeś siebie w którejś z tych ran, chcę, żebyś wiedział jedną fundamentalną rzecz. Twoja wartość nie zależy od tego, jak dobrze potrafisz utrzymać harmonię za wszelką cenę. Nie zależy od tego, jak bardzo jesteś dyplomatyczny, jak rzadko się kłócisz, jak często wybaczasz rzeczy, które powinny być niewybaczalne. Wagi niosą w sobie piękno, które świat często wykorzystuje. Zdolność do widzenia dobra w każdym, potrzebę sprawiedliwości, pragnienie harmonii. Ale te same cechy, które czynią was wyjątkowymi, czasem stają się bronią wymierzoną przeciwko wam przez ludzi, którzy nie rozumieją ani nie szanują waszej delikatnej natury. Pamiętaj, że zasługujesz na bycie czyimś pierwszym wyborem. Na to, żeby twoje potrzeby emocjonalne były widziane i szanowane. Na to, żeby być kochaną nie za perfekcję, ale za autentyczność. Twoja wrażliwość to nie słabość. To superpower, który pozwala ci tworzyć głębokie, znaczące relacje z ludźmi, którzy naprawdę na to zasługują. Jeśli ten film cię poruszył, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i napisz w komentarzach, która z tych pięciu ran najbardziej cię dotknęła.
Twoje słowa mogą być dokładnie tym, czego dziś potrzebuje inna waga, żeby poczuć się zrozumiana i mniej samotna w swoim bólu. Pamiętaj, nie jesteś tu, żeby zadowalać wszystkich. Jesteś tu, żeby być sobą, w całej swojej złożonej, pięknej prawdzie.